Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Gym Manager. O, trzeba wstać, dokładnie tak. I proszę Państwa, szybciutko, szybciutko po y, zapasy. Mamy trzydzieści dziewięć tysięcy na koncie. Raz, dwa, trzy, trzy, mm, tak, tu osiem i tu osiem, bo wszystko mi wyżarli. Y, trzeba będzie chyba, kurczę, powiększyć te mm, zapasy tego, no ale to musimy zarobić oczywiście. Proteinki, proteinki tutaj oczywiście elegancko, o i jeszcze na masę. A, na masę to ja mam, hmm, no dobrze, chyba jakiś zapas był. Dobra, wszystko jest. Tu open the door i zobaczmy, czego brakuje Amandzie. Amanda ma, nie, Amanda ma wszystko, elegancja, Francja, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Yy, w porządku. Mamy siedemnaście tysięcy, ja tu jeszcze yy, walczę, oczywiście sprzęt tutaj jest. Yy, wiecie co, żeby mogli z tego skorzystać, to ja na razie postawię te rowereczki tutaj, o, co by mogli właśnie korzystać, tak? I te ławeczki tutaj. Potem je poprzestawiamy, jak już rozdupcymy wszystko, całą tę, yy, całe pięterko będziemy mieli całą powierzchnię do dyspozycji. I yy, wówczas będziemy sobie to ustawiać, będziemy yy, sobie to yy, tutaj ogarniać na zasadzie sekcji. Zastanawia mnie jedna rzecz. Czy pozbywać się takich sprzętów jak te rowerki, te bieżnie, bo skoro są takie, to czy je po prostu wymienić? Czy, czy to ma znaczenie? Bo to ym, może się potem okazać, że ta tania bieżnia, ona też jest potrzebna przykładowo, nie? A tego nie wiem. Forest i Sue mają tutaj na stówę. Nic nie znalazłem. Nic nie znalazłem. Dobrze. Yy, walczymy, walczymy. Co to tam jeszcze, bo to już nam tu stoi. Yy, ławka do wyci... Aha, to ja złe ławki kupiłem? A nie, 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 nie. <clears throat> Tę to odpuściłem. Tę to odpuściłem. Także... Także takie rzeczy. Takie rzeczy, dobra. No ale dobrze, no odpuściłem to. Chłopaku, nic tutaj nie znalazłem, to nie tu zgubiłeś, mistrzu. Eee, kondycja sauny jest krytyczna, dobra. Co kuźwa te... To jest strasznie upierdliwe, nie? Strasznie upierdliwe. No ale dobrze, no, no to tak, tak chyba w realu też codziennie trzeba przygotowywać, nie? Dobra, masz tu do pięćdziesiąt, trudno, cała paczka poszła. Eee, psikaj. Psik, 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 psik. Dobra. Jeszcze psikaj dalej.
No psikaj, no. Mówię ci, psikaj. Wal do stówy, bo ktoś przyjdzie i znowu będzie mi biadolił, że... Dobra, o, tu jeszcze są pięknie. No, ktoś tam... Ktoś tam mruknął. Co się stało? O, buty ktoś zostawił. Yy, jeszcze tutaj naparujemy i pójdziemy do, do sklepu. Teraz to już mnie stać, żeby w sklepie kupować na spokojnie, tam na bazarku nie muszę za bardzo, aczkolwiek no fajnie, jak się coś trafi. Dobra, Molly.
Excellent.
Bardzo dobrze. Zobaczmy, kto tam jeszcze. Luke. O, Luke'owi coś spadło. Willpower. Dobra, masz tutaj, synu.
Excellent.
Kto tutaj jeszcze?
Excellent.
Samuel. Anitka. M- Majunia.
Excellent.
Gdzie mi, kuźwa, te buty śmierdzące dziewczynom pod twarz? Co to jest? Bidon jakiś. Pit, kuźwa, Pit, no naprawdę. Aurorka jest na stówę, elegancko. Yy, oho, zaraz dostaniesz ciry.
Excellent.
Yy, Joking, trzeba go tutaj troszeczkę... O. Tak to jest.
Excellent.
Yy, Ethan. Ethan. Ty dziewczyno, Aurorka, dobrze. Sandy.
Excellent.
Nowy nabytek. Dobrze, dobrze, Sandy, tak, ta, o to, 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 dobrze robisz. Dobrze robisz. Jak nie będziesz dobrze <laughs> robiła, to kuźwa cię nasza ochrona tutaj. Maja, tak jest.
Excellent.
Eklerka, kuźwa, coś tutaj udaje, że trenuje. Dobra. Yy, o, jakiś pieniążek. Marny. I sru. Dobra, idziemy. <clears throat> Idziemy, zobaczmy. Czyli tak, łapka do wyciskania w skosie. Ujemnym. Prawdopodobnie. Dobra, kupmy to. sześć i pół koła zostało. Ależ tu zaraz... Czy nasz pan ochroniarz... Kuźwa. Dobra, sam się nią zajmę. Och ty synu mój. Ile pieniądzów się z niej wysypało. Już, już, załatwiłem sobie. Zostaw już, ona już dostała. Ech, <laughs> poszedł za nią, ty. Ochrona nie odpuszcza. Odpuścił. Ej, Aurorka, miałaś farta, jakbyś dostała, kurwa, w dziąsło. O, ale tu masz potencjał, e, synu. Patrz, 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 patrz. Dobrze, ładnie. O tyś. Oż ty, panie mój. <coughs> Dobra. Yy, teraz tak, wystawmy ten sprzęcior, co by nam tutaj pozaliczało, pozaliczało, tylko... Yy, no właśnie. A, to miałem te ławeczki w skosie. Dobrze, to nic, one się przydadzą. W końcu się rozwijamy, tak?
Nie drzyj ryja, kuźwa, bo się zwolnię naprawdę, że ile można, no. O. Yy, coś na masę, bo mam jeszcze dwa. Proszę. A tu jeszcze proteinki nawet mam. Proszę bardzo. Elegancko. To mi się podoba. Proszę, proszę. O. Dobrze. A co to mi kuźwa się... No co ty odpierdzielasz dzisiaj? Dobra. I mamy trzydzieści jeden tysięcy. A jak pamiętamy, to ostatnia rozbudowa tutaj na tym piętrze dwadzieścia osiem. Zróbmy to. I teraz pozostaje nam zakup solar, solarium. Solarium jest tutaj za dwadzieścia tysięcy. O. Zobaczmy śmieci tylko, bo to, to trzeba tego pilnować, bo potem odkurzacze nie sprzątają. No, zaraz zobaczysz, co ci kuźwa gejczat zrobi. Yy, I teraz ostatnia ścianka, już nic więcej nie będzie. Uwaga tam po drugiej stronie, bo... O. No. O, idzie dziewczyna po suplementy diety. Te takie od y, Amandy. Yy... Czekaj, Amandzia, pokaż mi, czego nie masz. Transboloni. Dobra, trzeba jej kupić. siedemnaście koła. Dobra, idziemy po, po te, po Tranbolonie. Na tym to można fajnie przytulać hajs. No, klient próbuje wyjść bez płacenia, ale tam cieciurita zdziała. E, dawaj jedno. Elegancko. jedenaście koła zostało. <clears throat> No fajna przebitka tu jest, bo tam jest sprzedaż po dziesięć bodajże tysięcy, czy ile? Więc tam trzy z hakiem zarabiamy na tym. E, Amandziu, trzymaj. Przyniosłem specjalnie dla ciebie. Yy, dobrze, czyli tak, Solara, tak? Tutaj już wszystko mamy, yy, cały ten sprzęcik, Solara i będziemy mieli poziom dziesiąty, ale to dwadzieścia koła jest potrzeba. Tymczasem trzeba będzie odkurzacz przestawić. Wydaje mi się, że jeszcze jeden by się przydał, no zdecydowanie. Nie będzie więcej klientów. No to trudno. Celestynka, proszę bardzo, jeszcze cię tu zmotywuję. Tu jakieś buciory.
Yy, tam widzę, że też leżą rzeczy. Ja bym już to omalował, wiecie? Ja bym już to omalował. Proszę uprzejmie. Ale wiecie, tam jakoś tam poszło na... Chyba sąsiadowi, kuźwa, też omalowałem. Dobrze. I teraz może by coś zrobić z tym, kurde, sufitem, bo to już żeśmy troszeczkę tutaj próbowali coś z tym zrobić. Eee, aha. Czyli to jest to, tak? A to, jak odblokuję, to co to będzie? Eee, wiecie co, chyba to będzie lepsze. Rozjaśnia nam tutaj to wszystko. Niech będzie. No już jaśniej zdecydowanie jest, nie? Tak. No, troszkę, troszkę tak przejrzało, <clears throat> bo te szarości to no straszne to jest. Yy, dobrze. To zobaczmy teraz tak. Tutaj w szatniach. Ja sobie nie przypominam, żeby były kafelki, ale płytki jakieś. Ojejku, o Jezu, strasznie marne to jest. To to jest to, co my tu mamy. Tutaj to, to jest takie. Ej. No monotonne troszkę to będzie tu, no ale trudno się mówi. Mnie chodzi o to, żeby było jasno, bo tutaj to oświetlenie nic nie daje. Natomiast y, tu nawet lampy nie ma. Może by lampę jakąś kupić, ale jak na razie ogarnijmy temat. O, i jeszcze tu, proszę bardzo. A drzwi? A drzwi, słuchajcie, to na przekór można dać ciemne, powiedzmy. O, tak będzie się chyba ładnie komponowało. O, drzwi mogą być ciemne. Czemu nie? Tutaj mamy jasność. Więc drzwi mogą być ciemne. Dobra. Yy, Mason, co ci się stało? Mason, nie udawaj. No dobra, to teraz tak. Skoro mamy już cały sprzęcik, pozbierajmy jeszcze tutaj oczywiście yy, wszelkiego rodzaju znajdźki, telefony, nie telefony, jakieś inne pierdolety yy, i plecaczki, nie plecaczki, okularki, nie okularki. O, tam widzę, że bidon się jeszcze wziął i, i o. O, jeszcze jedne okularki, no co jest? Już zbierałem okularki. Czy to na pewno wszystko?
Chyba tak. Gejczat, nie musisz się tak prężyć naprawdę, bo to powiem ci szczerze, na mnie to wrażenie akurat nie robi. Yy, dobra, idziemy na bazarek i ogarnijmy ten temat. I teraz pytanko moje jest takie. Czy... Co ty tu masz dzisiaj? O, rower treningowy za dziesięć koła. Cholera, no fajna cena, bo... Chyba ten rower treningowy to my żeśmy chyba za czternaście kupowali. Yy, panie, za jedenaście byś chciał? Bier pan, kuźwa, na co mi to tu? Yy, dobrze, no to teraz ja ten rower wezmę, czemu nie? Yy, to jest co? Maszyna do uginania nóg. Niekoniecznie, tu tania bieżnia. A tutaj mamy co? Ławeczkę do wyciskania. A tu mamy podstawowy crossover. Za trzynaście, nie, tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem. No i dobrze. Mm, dwadzieścia tysięcy kosztuje Solara. A muszę iść się położyć, kurczę, bo... A, zamknij siłownię. Dobra, no to by trzeba było wziąć i cholera yy, Masona, tu przepraszam, kurczę. Chodźmy spać. Może dzięki temu policja mnie nie czepnia, nie? Abym się zdziwił, jakby tu stał, kuźwa, yy, ten. I czekał, aż się obudzę. Dobra, mamy dwadzieścia sześć tysięcy. A zatem my teraz chcemy yy, solarium za dwadzieścia. Proszę bardzo. Sprzęt potrzebny. Kolejne sprzęty, kuźwa. Ławeczka do wyciskania. Następne bieżnie. Yy, stojak z hantlami jeszcze tu potrzebny jest. Yy, bieżnia, nie pamiętam ile ona kosztowała. Ale stojak z hantlami mogę... Ławeczka do wyciskania w skosie dodatnim. Dobrze. Niech tak będzie. Ja to się zastanawiam, czy my to... Bo to my chyba powinniśmy mieć, słuchajcie... My chyba powinniśmy mieć możliwość na, na, na drugim piętrze jeszcze ogarnięcia czegoś. Stojak z hantlami, ale to nie ten. To nie ten. Czekajcie, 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 czy kuźwa. To ten byłby? No ten, no tak, no stojak z hantlami jest tylko jeden. Yy, dobra, teraz tak, ławeczka do wyciskania. Tak po prostu, tak? Ale taką to my mamy. Uno momento. Kuźwa. Eee... O matko i co? Czemu to kosztuje dwadzieścia koła? Tutaj jest stojak. Mhm. Tu jest suwnica. Mhm.
No dobrze, na razie się powstrzymajmy. A ta bieżnia, czekajcie, bieżnia, bieżnia. Yy, gdzie była? Tam jest bieżnia. Po ile ta bieżnia? A, po trzy i pół, dobra, to bierzemy to. Okej. To to możemy sobie poustawiać. Yy, no i ja naprawdę może tutaj wezmę i to... Kurna, poważnie żeś mi to zrobiła? No Aurora, no, powiem ci, kuźwa, to trzeba być podłą pipą, kurna, żeby widzieć, że facet tutaj... Ech, żeż ty, kurde, ty. No nic, no, prawdopodobnie trzeba to będzie zrobić poza otwarciem, e, bo inaczej nie nada. Co się znowu stało? Serena, e, nie mam, kuźwa, nic, wszystko sprzedałem nielegalnie, no. O, masz. A tatuś przykładowo w swojej siłce ma tu takie progi, nie? Takie o, bardzo fajnie to wygląda. O, i ta podłoga też bardzo fajnie wygląda u niego. Pytanie brzmi, która to by była u nas? Oho, yy, a tam się ktoś poci, to a tatuś chyba nie ma ochrony. Zobaczmy, podłoga, która by to była? To by była chyba ta. Zobaczmy. E, kurde. Czy ta, czy, ale czy na pewno? Czy to na pewno ta podłoga? Idę z, zweryfikować z tatusiem. Cholera, coś, coś mi tu nie pasuje, ona chyba się różni jednak. Ale moja ładniej wygląda. <coughs> Przepraszam. Kuźwa się wypultał. Eee, dobrze, dobrze, dobrze. Może tatuś ma... E, nie, to chyba nie taka. Może tatuś ma tą? Hmm, ciekawe. No nic, no nic, no nic. Eee, dobra, na razie odpuszczę sobie tutaj tę podłogę. Kondycja sauny jest krytyczna. No to trzeba robić, to trzeba iść. I o, na schodach już zostawiałem. O, właśnie, te, te schody to by się też przydało jakoś tam poogarniać, nie? Czy ktoś tutaj... O, nikogo nie ma. Dajesz, synu. Przygotuj im tę saunę, a niech będą zachwyceni. O, pójdziemy do solarium zobaczyć, bo to przecież nie byliśmy jeszcze. Człowiek kuźwa zajęty cały czas, coś ma do roboty. Gejcza drze mordę, cały czas tam dopinguje, motywuje. O, to jest torbą zastawił, para ucieka. Ech, co za ludzie, ale w ostatniej chwili, jak widać, zdążyłem.
Dobra. I chodźmy zobaczyć solarium. Tu jest solarium. I... O, to już z łóżkami jest. No, to jest zamknięte. O! Ty poszedłeś na solarium? No to się zdziwiłem teraz. Jeszcze buty mu z dupy wyleciały. No dobrze, mamy dwa takie łóżka. Czyli stojącego solarium nie mamy. Tylko leżące. Yy, dobrze. Yy, eklerka, proszę bardzo. Raz, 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 rachu, ciachu. No bardzo ładnie już to wygląda.
Excellent.
Isla, ja jak prawdziwy trener tutaj chodzę, motywuję wszystkich.
Excellent.
Brawo, brawo, tak jest.
Excellent.
Joe, dajesz, wyciskaj, dajesz siebie wszystko. Yy, Maja, bardzo ładnie na stóweczkę.
Excellent.
Yy, Isla, zaraz w pierdziel dostaniesz, kuźwa, od gejczada.
Excellent.
Yy, o. No i elegancko. O, widzę, że mogę się zabrać za tę bieżnię w końcu. Dobrze. Chyba zdążyłem. Dobra, i... Nie to. I postawmy tutaj taką. O.
Thank you.
Proszę bardzo. <laughs> Helenka. Helenka, a co ty tak tą pupcią kręcisz, tak kuźwa nie tego? Emilka, bardzo ładnie.
Excellent.
Maryniu. My żeśmy rozbudowali się, to y, tu dojdą klienci prawdopodobnie, bo tam limit tych członków zwiększy się. Y, co my tu jeszcze mamy? Hantelki. Gdzie hantelki stały? Hantelki, hantelki? Tutaj stoją hantelki. No dobrze. To my hantelki możemy tym razem postawić w taką, w tę stronę tu. Oho, ktoś nie opuści stanowiska i będzie lipa. A tu jeszcze mam rowerek. Czekajcie, tu jeszcze mam rowerek. Ale y, rowerek to trzeba w takim razie... Oho, oho, ura, wypuśćcie mnie! Ochrona! Gdzie ten cieć poszedł, kuźwa? No nie no, on się nie wyrabia, kuźwa, to każdego nie, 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 nie pierdyknie, no. Teraz to wiesz, co sobie, kuźwa, możesz zrobić, ty? Także takie rzeczy. Ile tutaj mamy? Czego ty, kuźwa, yy, chcesz? O! Idzie synek kupić ten. Ciucierki. Co się stało? No kupił. A Mandzia, czego nie masz? Yy, Boldanuna i testosteronu. Yy, trzeba jej to sprowadzić. Yy, łoty, synu mój! Ależ to się wzięło i... Dobra, usuńmy jeden taki rowerek.
Ale ja nie wiem, czy... Czekajcie, czekajcie. A. Ach, bo te rowerki... Dobra, przepraszam. Ten może tu stać, tylko że teraz to już jest po ptokach. Natomiast ten, to, to tutaj oni jeżdżą. Tu stoją. Dobra. Później to zgrupujemy wszystko ładnie. Dobrze.
Excellent.
Excellent. Yy, dobrze. I hopsia. Yy, zerknijmy, proszę Państwa, na piętro drugie. No i trzecie. Znaczy, <laughs> my jesteśmy rzekomo na, na pierwszym. Tutaj są te wszystkie takie akcje i tak dalej. A to zajęcia jogi. Ło, czyli my generalnie do maszyn to mamy tylko i wyłącznie ten tutaj poziom. Tylko tutaj maszynerię ustawiamy, te wszystkie sprzęty i tak dalej. No to trzeba będzie to ładnie rozkminić. No, zdecydowanie. Ale to w porządku. Dobra, idzie dziewczynka po suplementy. Nielegale. Okej. dwadzieścia jeden koła mamy. Tutaj jeszcze na nas czeka ile? szesnaście. Czyli mamy trzydzieści siedem, dobrze. No i... O, ławka skośna jest zepsuta. A która to jest tamta? Dobra, tu rękawice ktoś kurna wziął i... Ach ty. No daj, no już prawie. No, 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 no. O, dobrze. No trzeba będzie to naprawić wszystko, niestety. Już dawno nie naprawiałem. Tu mamy wioślarze, okej. Yy, tak, na suplementy narzekają. Można tutaj te ściany pierdyknąć, półeczki i tutaj ogarniać temat. No. To powinno być lepiej. No ale wydaje mi się, że na ten moment to, to tyle. Yy, poświęcimy sobie może jeden taki dzionek na poustawianie tego tak ładnie, porobienie tego wszystkiego. Może yy, wymianę tutaj tych, tych starych sprzętów, takich najprostszych, co by były tylko te, te fajne już, a nie, bo to, to rowerki, no mamy tam rowerki i tu są rowerki, te są stare, tamte są lepsze. To samo z bieżniami. No ale to się jeszcze okaże. Proszę Państwa, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.